Witajcie wszyscy. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją nieco rubasznej książki. Książki, której recenzję obiecywałam już dawno temu, ale pożyczyłam ją znajomemu, więc nie chciałam robić recenzji bez egzemplarza w rękach. Także słuchajcie, przychodzę do Was z dawno obiecywaną książką autorstwa Elwiry Watały pod tytułem Wielkie nimfomanki. Okładka wygląda tak. Już sama okładka zapowiada, że będzie to książka rubaszna. Zresztą nie można się niczego innego spodziewać, ponieważ autorka właściwie pisze głównie takie książki tego typu, na przykład Cuchnący Wersal, Wielcy Zboczeńcy albo Miłosne igraszki rosyjskich caryc. Także można się po niej spodziewać. Słuchajcie, jeżeli o to chodzi, na samym początku książki jest opisana nimfomania i są opisane różne cytaty z historyków, z jakichś gazet, ciekawostek, wszystko raczej z jakiegoś, no co najmniej sprzed 100 lat, niektóre rzeczy, niektóre mają naprawdę dużo więcej czasu. I słuchajcie, jeśli chodzi o postaci opisane w książce, zaraz Wam dokładnie powiem, żeby nikogo nie opuścić. Mamy Paulinę Borghese, czyli postać, którą ja się bardzo długo interesuję ze względu na pobyt w Rzymie. Galerię Borghese i właśnie pozowany nago posąg Pauliny Borghese, który przy samym wejściu się znajduje po prawej stronie w galerii, który jest naprawdę fenomenalny i widać, że kobieta <laughs> była niezwykle piękna. No i pozbawiona pruderii, to na pewno. Dalej, słuchajcie, jest oczywiście troszeczkę podziału, bo jest podział na dziwki z powołania, córy de Sada i są jeszcze pomniejsze jakieś tam podziały. No i na przykład jest Izabela Bawarska, jest Wieroczka Dawidowa, kochanka Stalina, Halina Breżniewa, cesarzowa Smoczyca, jest Klodia, czyli kochanka Celiusza. Zresztą właściwie kochanka niesamowitej ilości ludzi w starożytnym Rzymie, łącznie z Catullusem, który pisze o niej, nazywając ją lesbią. Laodike, lesbijska miłość, tutaj jest Sara i królowa Anna, Izabela Parmeńska, czyli żona Józefa II i George Sand, jeszcze kilka innych postaci. Powiem Wam tak, jestem w stanie <laughs> polecić Wam tą książkę, mi się bardzo podobała. Może być bardzo kontrowersyjna, więc jeżeli jesteście, nie wiem, w jakiś sposób dotknięci pruderią albo nie lubicie zbyt mocnych i żywych opisów, to nie jest, słuchajcie, kwestia pornografii. Ja na przykład nie lubię książek tego typu, które właśnie jakby bez sensu całkowicie opisują pewne sceny. Nie lubię książek tego typu. Zresztą już mówiłam Wam to przy okazji niektórych recenzji. W tej książce jest oczywiście zupełnie inna sytuacja, ponieważ ona z zasady musi być lekko pornograficzna, tak? No nie da się opisać wielkich nimfomanek mówiąc, a wtedy poszła i to zrobiła. Tak, to nie jest tego typu książka. Oczywiście nie jest to książka dla wszystkich. Trzeba przygotować się na dość ostry język, na rubaszny, wulgarny miejscami język. Ale to jest fajne, ponieważ autorka tutaj jakby nie omija pewnych tematów, tylko właśnie pisze o tym, o czym powinna pisać, o tym, co jest ciekawe z punktu widzenia samego tytułu tej książki i jej tematyki. Pisze oczywiście w sposób wulgarny wtedy, kiedy mówi na przykład o perwersjach, w sposób romantyczny, kiedy mówi o nimfomankach chorych z miłości, tak? Czyli absolutnie dopasowuje język do postaci, którą opisuje. I to jest właśnie fajne, to nie razi, w każdym razie mnie to nie razi. Jeżeli razi Was wulgarność seksualna i tak dalej, to nie powinniście czytać tej książki. Ale rzeczywiście jest to książka bardzo ciekawa. Jeden minus jest taki, że mam wrażenie, że autorka jest zbyt zafascynowana Napoleonem, ponieważ jest to jedyna postać, jeżeli chodzi o kochankę Napoleona, jest to jedyna postać, która została opisana pobieżnie, a został opisany sam Napoleon. Być może miało to jakieś znaczenie dla całej historii, tak? Bo jednak Napoleon był bardzo zazdrosnym mężczyzną, zakompleksionym mężczyzną. Ale tak czy siak uważam, że zbyt wiele jest na jego temat. Niepotrzebne są opisy tych wszystkich bitew i tak dalej. Tym bardziej, że w momencie, kiedy autorka mówi o innych kobietach, na przykład, już Wam mówię, na przykład o kochance Stalina albo o Halinie Breżniewej, nie rozwija tak tematyki tych mężczyzn, mimo że oni również byli bardzo ważnymi i bardzo potężnymi postaciami, także wydaje mi się, że trochę przesadziła z tym Napoleonem, ale to jest taka jedyne miejsce i właściwie można je ominąć, bo bardzo łatwo znaleźć, w którym miejscu właśnie kończą się te mniej ciekawe opisy. No chyba, że ktoś lubi historię, osobiście nie bardzo, ja bardziej wolę właśnie jakieś ciekawostki dotyczące historii, a nie same suche fakty i tak dalej. Więc pod tym względem mogę Wam tą książkę polecić. Bardzo ciekawe były portrety tych takich właśnie najbardziej znanych nimfomanek, tych takich, które wywarły jakiś wpływ na historię. Były oczywiście momenty, kiedy ja sama zastanawiałam się, jak ta książka może być tak obleśna, kiedy dochodziła autorka do opisania dosłownie wielkich nimfomanek, czyli między innymi właśnie otyłych, obleśnych i zaczęła to wszystko tak opisywać, że momentami naprawdę było mi niedobrze, ale również było to w tym momencie konieczne, właśnie o to chodziło w tym opisie, także Jeżeli jesteście zbyt wrażliwi, nie czytajcie tej książki, ale jeżeli nie przeszkadzają Wam tego typu rzeczy, naprawdę polecam Wam, żebyście po nią sięgnęli. Jest naprawdę bardzo ciekawa. To jest jedna właśnie z tych rzeczy, których z ciekawością ludzie się dowiadują na temat sławnych osób, na temat postaci historycznych, ponieważ to są rzeczy, które sprawiają, że ci ludzie stają się bardziej ludźmi dla nas, a nie tylko jakimiś ikonami, przedstawicielami jakiejś epoki, tak? To sprawia, że wydają nam się bliżsi, bo też mieli jakieś słabości, nie tylko takie najzwyklejsze, ale takie również i obleśne, i mniej obleśne, i bardziej <laughs> znaczące, i ważące na całym życiu. Inne książki, na pewno będę zainteresowana, żeby zajrzeć do tej książki pod tytułem Wielcy Zboczeńcy i miłosne igraszki rosyjskich caryc. To może być naprawdę bardzo ciekawe. Także polecam Wam tą książkę. Ja ją kupiłam w ogóle w Dedalusie, zapłaciłam za nią bodajże 10 zł, a normalna cena jest 41,90. Także jeżeli mieszkacie w Warszawie, bo nawet nie wiem, czy w innych miastach Dedalus jest, to polecam Wam, zajrzyjcie do Dedalusa. Także słuchajcie, to by było wszystko na dzisiaj. Taka mini recenzja za mną. Nie mam zielonego pojęcia, którą książkę będę recenzowała dalej, ponieważ czytam chyba z 10 książek na raz. Jakoś tak się rozwinęło ostatnio, że kiedy pójdę do biblioteki, kiedy nie pójdę, to ciągle znajdę coś nowego, super fascynującego. Także książki, które czytam w domu, to są 3 książki, a z biblioteki mam ich około 10, także muszę się ogarnąć, przeczytać chociaż jedną do końca, a nie wszystkie naraz. No i cóż, no, czekajcie na kolejne recenzje. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że ciągle ze mną jesteście. Subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!